Dzień dobry, dzisiaj kolejny ciekawy projekt, jakim jest Porsche Panamera Turbo S. Za zadanie mamy wygłuszyć ten pojazd, więc pierwsze co zrobimy, przejedziemy się obwodnicą i zmierzymy poziom głośności przy konkretnych prędkościach, aby mieć porównanie, jaki efekt udało się osiągnąć. Obecnie mamy sto na godzinę na tempomacie, ostatni bieg skrzyni biegów ósmy, tryb pracy auta normal, a, i możemy tutaj odczytać z sonometru głośność. Ja przez chwilkę nic nie będę mówił, aby się warunki ustabilizowały i zwiększymy prędkość. Ok, to zwiększamy prędkość do stu dwudziestu. Auto osiągnęło sto dwadzieścia, więc sprawdźmy pomiar. Dobra, sto czterdzieści. No i na więcej nie pozwalają nam polskie przepisy, więc szybciej nie będziemy jeździć. Mamy realny pomiar, spróbujemy odwzorować te same warunki na tej samej trasie. Po wykonanej pracy zobaczymy, ile uda się uzyskać decybeli mniej, o czym będziemy informować w kolejnym wideo. Na razie to tyle, dzięki, do usłyszenia, cześć. Porsche Panamera Turbo S. Kręcimy wideo po wykonanej realizacji kompleksowego wyciszenia pojazdu. I tak samo jak było przed, także kręcimy teraz po. Prędkość autostradowa sto dwadzieścia na godzinę, ostatni ósmy bieg skrzyni biegów. Eee, I pokażemy odczyty, ja przez chwilkę nic nie będę mówił. No dobrze, w miarę ustabilizowało się, było widać wynik. Przyspieszymy teraz do stu czterdziestu i przy stu czterdziestu wykonamy po kolejny pomiar.
Dobrze. Auto się rozpędza. Zaraz się rozpędzi do zadanej prędkości sto czterdzieści na godzinę i wykonamy ostatni pomiar przy tej prędkości. Ostatni pomiar przy stu czterdziestu. Nic nie, nic nie będę teraz mówił, żeby się ustabilizowały wyniki. No i mamy to. Porównacie sami na wideo, jak zmontujemy. I to tyle. Dzięki, do kolejnej realizacji.